Hej kochani, wiecie, na kanale z tej strony Nisia. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek się będzie podobać. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanale, więc zapraszam was do oglądania tego odcinka. No tak, witam was w serii Minecraft Zimowy Świat, to jest nowa seria na moim kanale. Wiem, to jest kolejna <laughs> seria, jaką prowadzę, ale no, muszę jakoś, no, wiecie, żeby mój kanał był ciekawszy, czy coś w tym stylu. Okej, no tak, na samym początku to sobie zetniemy jakieś oczywiście drewno. Standardzik. E, okej. Hop, hop, hop. Hop, hop. E, teraz sobie zrobimy e, kilof i e, wykopiemy kamień. Dobra, ej, może tutaj spotkamy nawet... O nie, wilki tam zabijały owce, tego nie chciałam widzieć, ale dobra. Mam nadzieję, że znajdziemy e, wioskę albo nie wiem, cokolwiek, na przykład iglo też spoko by było znaleźć, bo byśmy mieli gdzie mieszkać. No ale jakiś taki sobie podstawowy domek zrobimy, bo czemu nie? Ja zawsze wolę robić domek z oknami, nie wiem dlaczego, ale po prostu uwielbiam. E, dobra. Trochę mnie ręce bolą, ale dam radę. Hop, hop. Hop. Dobra, mam w sumie piętnaście już kamienia. To jeszcze sobie trochę pozbierajmy. Dobra, osiemnaście powinno mi starczyć. Tak przynajmniej sądzę i myślę. Okej, to tak. Musimy więc na pewno patyków zrobić. Robimy siekierkę, mieczyk yy, i kilof. To na razie nam powinno wystarczyć. Okej, to, to możemy wziąć. To też. I teraz tak, musimy szukać idealnego terenu na to, żeby zrobić w ogóle domek jakikolwiek. Eee, dobra. O nie, to będzie spadało na mnie, ale nie fajnie. Ale myślę, że... Hmm. Domek fajnie będzie zrobić koło tych lodowców, więc nie wiem, zejdźmy sobie tu na dół. Dobra, wykopmy sobie to drewienko. Hop, hop, hop. Dobra. No i tu możemy zacząć od razu budowę. Nie wiem, jak, jaki, jak, jaki duży chcę zrobić ten domek, ale myślę, że na razie taki nam wystarczy. No, możemy zrobić mniej więcej dotąd. I teraz trzeba to sobie obliczyć. Yy, tu. Okej. Yy, będzie taki malutki, ale no, skromniutki, <laughs> że tak powiem. No nie, serio.
E, dobra, raz, dwa, dwa, raz, dwa. Hop, hop. Hop. I hop. Na razie sobie zróbmy z tego drewno, bo na, na razie nam się najbardziej przyda. A później zro-, a później damy deski. Znaczy, na odwrót. To miało być na odwrót, ale okej. Przynajmniej się powiedziało. No i idealny po prostu domek na pierwszą noc. Znaczy, to, to jest, no, tak, <laughs> ja nie umiem się wysłowić, ale no. Okej. Ja zawsze robię w ten sposób domki. To jest po prostu mój styl budowania. Nie każdemu się musi podobać w sumie. Hop, hop. Okej. Tu hop, hop. Tu też. O, idealnie nam starczy w sumie. Okej. Coś w tym stylu, mniej więcej. Możemy od razu sobie pozbierać te sadzonki, bo nam się mogą sprzedać nawet później. Okej. Znów coś nam nie spadło. Tyle nam powinno starczyć. Tak, przynajmniej tak myślę. A jak nie, no to trudno. To pozbieramy jeszcze. Okej. Hop, hop, hop. Dobra, to musimy ten, tak. Tu. Tutaj. Jeszcze tu. Dobra, super, starczyło nam. No i tak, tak, tak się prezentuje nasz domek, jak na razie w sumie. Myślę, że zrobię takie coś jeszcze. Okej. No i tak się to prezentuje. Ja bym poszukała jakichś owiec, ale zapewne nie znajdę tu. Czy to może być dużo owiec? Oj, króliki z czerwonymi oczami. Ble. <laughs> Więc no. Weźmy od razu to drewno, weźmy to rozwalmy. Już możemy dać do naszego domku. Hop. Okej. Dobra. Ej, co tam jest? W sumie tam pójdę. Tylko żebyśmy tu później weszli.
Bo chcę, chcę zobaczyć, co tam jest. E, ładne takie, no. Nie ma tragedii. Boże, myślałam, że to będzie woda. Ale tak to wygląda nasz świat. W sumie spoko jest, nie, jakoś nie narzekam. I no. To tyle w sumie w tym odcinku. Myślę, że taki odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry, no i suba na kanale. Pa!